Czas na zmianę na moim suficie. Jak widać, są jeszcze balony z moich urodzin. Fajnie wyglądają. No ale trzeba się z nimi pożegnać, bo nadchodzą święta i trzeba mój sufit udekorować, bo to jedyne miejsce, gdzie mogę coś fajnego stworzyć i wiem, że koty tam się nie dostaną. No to zaczynamy. Jak widzicie, już zdjęłam gałązki z sufitu i powiem Wam, że te gałązki długo, długo mi służyły. Ja tylko po prostu zmieniam dekorację. Jeszcze pozostałości, zobaczcie, serduszka przyklejone. Co bym chciała Wam powiedzieć i pokazać? Ja do takich rzeczy używam tak. Drucik flory-, florystyczny, klej na pistolet jest bardzo fajny i, i chwalę sobie zawsze, bo w każdej chwili, jak tu widzicie, jest przyklejone. Czekajcie, zoomuję. Jest tu przyklejone i w każdej chwili mogę oderwać i ponownie coś zrobić innego. Naprawdę klej na gorąco jest super, super rzecz. Oczywiście jakieś delikatne rzeczy, to chyba wiadomo. Mam tu sporo dekoracji, takich wykonywanych przeze mnie. No nie wiem, kiedy to robiłam, kilka lat temu, ale nawet jeszcze są w miarę fajnie. To są jajeczka w dekupażu, takie różyczki robiłam. To też są fajne, ale te, te akurat są kupne. No niektóre są uszkodzone już. No, to też jest takim robione. Nawet już nie pamiętam, co ja tu kleiłam, bo to jest przyklejone. Nie wiem, czy nie z firanki. O, kolejne jajeczko. Także naprawdę można sobie coś tu pokombinować. Hmm. Szukałam, bardzo długo szukałam. Nie wiem, czy nie, nie w garażu nie zostawiłam, bo sobie coś umyśliłam innego. Szukałam piórek zielonych No niestety nie znalazłam. Także no nie wiem, coś muszę tu pokombinować. Zresztą zobaczycie, jaki będzie efekt. Naprawdę można na tych gałązkach potworzyć wiele i sufit naprawdę może być ciekawy. Także zobaczycie końcowy efekt, co stworzyłam z tego. Także do potem. No. To jeszcze fragment taki przy pracy, jak to robię. Zobaczcie, połączyłam gałązki drucikami, żeby się trzymały. I znalazłam piórka. To jest w sumie taki wąż boa z piórek. No i co? I wykorzystałam jednak te żółte kwiatuszki, takie różyczki, ale jeden kolor, bo te zielone gdzieś mi nie odpowiadają. Co jeszcze? Jednak wykorzystam te jajeczka. Przykleiłam tasiemki białe i myślę, że to będzie, nie wiem, może ten motyl jeszcze, albo, albo kryształki. I to wszystko. Wydaje mi się, że będzie fajny efekt na suficie. I co ważne, ważne jest to, że delikatnie, dosłownie delikatnie przykleić na gałązkach i bardzo fajnie się prezent-, będzie się prezentować. Zobaczymy, no bo jeszcze efektu takiego nie ma. Dobra, to na tyle. Przeprowadziłam się do kuchni, bo tu mam gniazdko. Z pozostałych piórek, bo przeważnie te piórka się sypią, robię sobie takie gniazdko i poprzyklejam sobie jajeczka, takie najmniejsze, i przyczepimy też do gałązek. Wydaje mi się, że będzie to ciekawe. Naprawdę klej na gorąco jest super i delikatnie, jeśli są delikatne rzeczy, to delikatnie używamy kleju na gorąco. Bo wystarczy ociupinkę, ociupinkę i naprawdę powstają fajne rzeczy. Zobaczcie sami. To jajko może już duże za bardzo nie będzie pasować. O, i zobaczcie.
Nawet można sobie położyć jako nastroik. Niekoniecznie tam, ale każdy, każdą rzecz można naprawdę wykorzystać, nie wyrzucać, bo po prostu odrobinę wyobraźni i mamy fajne, fajne efekty. Dobra, jeszcze tu. O. Tak wygląda moja praca. Końcowy efekt pokażę Wam. Tak wygląda. Może w przybliżeniu troszkę. O. No, może <laughs> te czerwone serduszka nie pasują, ale na wystawę to nie idzie. Także zachęcam Was, kobietki, do tworzenia swoich dzieł, swoich prac, bo warto. Tak jak mnie satysfakcjonuje każda praca wykonana przez moje ręce, bo to są prace niepowtarzalne i myślę, że wyjątkowe. Także to na tyle. Pozdrawiam Was, kochane, serdecznie i do następnego razu.